Wyobraź sobie sekret tak potężny, że może zmienić twoje postrzeganie rzeczywistości. Odkrycie tak głębokie, że odkryte zdaje się znikać przed oczami, jakby ktoś chciał je ukryć. Czy słyszałeś kiedyś o skoku kwantowym? Oto klucz do tajemnicy, która według wielu wkrótce zostanie ocenzurowana. Dzisiaj porozmawiamy o tym niesamowitym sekrecie, który jest utrzymywany w tajemnicy i można go usunąć w dowolnym momencie. Przygotuj się więc, bo to, co za chwilę odkryjesz, może zmienić bieg twojego życia. Koncepcja skoku kwantowego nabiera tempa w ostatnich latach, ale jej korzenie sięgają fizyki. W świecie naukowym opisuje nagłą zmianę cząstek subatomowych z jednego stanu w drugi. Jednak idea ta wyszła poza obszar nauki i wkroczyła w dyskusję na temat transformacji świadomości i potencjału ludzkiego. Skok kwantowy stał się symbolem radykalnej zmiany, która zachodzi niemal natychmiast i w zaskakujący sposób. Dlaczego więc ta koncepcja wywołała tyle zamieszania? Dlaczego podejmuje się tak wiele prób go uciszyć? Odpowiedź na te pytania znajdziesz w tym filmie. I wbrew temu, co wielu myśli, nie jest to tylko zjawisko naukowe. To objawienie na temat natury samej rzeczywistości, coś, co musisz wiedzieć, zanim będzie za późno. Ale jak zaczął się ten sekret? Cofnijmy się trochę w czasie. W laboratoriach fizyki kwantowej naukowcy zaobserwowali intrygujące zjawisko. Maleńkie cząstki, które znikały w jednym miejscu i pojawiały się w innym bez widocznego wyjaśnienia. To był pierwszy przebłysk skoku kwantowego. Jednak z biegiem lat badacze rozwoju osobistego i duchowego zaczęli łączyć te wydarzenia z ludzkimi doświadczeniami transformacji. Skok kwantowy zaczął symbolizować moment, w którym świadomość dokonuje skoku, zmieniając nasz stan istnienia. Wyobraź sobie moment w swoim życiu, w którym nagle wszystko nabiera sensu, głębokie zrozumienie, które zmienia sposób, w jaki widzisz świat. To jest milowy skok. Jednak wiedza ta była ukrywana. Przeciwstawne siły próbowały ukryć tę prawdę i trzymać ją poza zasięgiem wszystkich. Czego się za chwilę nauczysz, może być punktem zwrotnym w twojej osobistej podróży. Ale bądź ostrożny, ponieważ te informacje mogą zostać usunięte z internetu w dowolnym momencie, a nie chcesz ich stracić. Aby zrozumieć, czym naprawdę jest skok kwantowy, musimy najpierw przyjrzeć się fizyce kwantowej. Ta dziedzina badań bada zachowanie cząstek na poziomach subatomowych. Wyobraź sobie cząstki, takie jak elektrony, istniejące na różnych poziomach energii. Kiedy elektron absorbuje lub uwalnia energię, natychmiast przeskakuje z jednego poziomu na drugi. Zjawisko to, zwane skokiem kwantowym, zachodzi bez widocznego przejścia między dwoma stanami. To tak, jakby elektron po prostu zniknął z jednego miejsca i pojawił się w innym. Wydaje się magiczne, prawda?
Ale skok kwantowy wykracza poza świat subatomowy. W ostatnich dziesięcioleciach naukowcy, filozofowie i badacze duchowości zaczęli kojarzyć tę koncepcję z osobistymi przemianami. Wyobraź sobie, że podobnie jak cząstki, nasze umysły i stany istnienia również mają zdolność wykonywania nagłych skoków. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że pomysł lub wgląd po prostu zmienił twoje życie? Gdzie nagle coś, co wydawało się niemożliwe, stało się jasne? Jest to milowy krok w zastosowaniu do ludzkiego doświadczenia. Zilustrujmy to praktycznym przykładem. Osoba, która latami zmaga się z traumą lub blokadą emocjonalną. Nagle, po głębokim doświadczeniu, wszystko się zmienia. Zrozumienie problemu, zaakceptowanie przeszłości i uwolnienie się od cierpienia następuje tak, jakby ktoś włączył przełącznik. To skok świadomości, radykalna zmiana w sposobie postrzegania siebie i otaczającego cię świata. Jest to rodzaj skoku kwantowego, o którym tutaj mówimy. Jak to się dzieje? Często jest to proces gromadzenia energii mentalnej, emocjonalnej lub duchowej. Tak jak elektron potrzebuje zastrzyku energetycznego, aby zmienić poziom, tak my, jako istoty świadome, również przechodzimy przez wewnętrzne procesy, które prowadzą nas do tych skoków. Medytacja, samowiedza, intensywne doświadczenia życiowe, a nawet nagłe spostrzeżenia mogą wywołać tę zmianę. Kluczem jest tutaj zrozumienie, że skok kwantowy to nagła zmiana, która prowadzi do nowej rzeczywistości, nowego sposobu istnienia. To, co czyni tę wiedzę tak potężną, to właśnie umiejętność zrywania z tym, co znane i otwierania drzwi do nieskończonych możliwości. Teraz, gdy już rozumiesz, czym jest skok kwantowy i jaki ma on związek z naszym doświadczeniem życiowym, zbadać jego konsekwencje i korzyści, jakie może przynieść. Koncepcja skoku kwantowego nie ogranicza się tylko do dziedziny fizyki lub transformacji osobistej. Obejmuje znacznie szersze spektrum i może zmienić sposób, w jaki postrzegamy nasze życie, nasze wybory, a nawet nasze przeznaczenie. Zacznijmy od zastanowienia się, jak ten pomysł może wpłynąć na nasz sposób myślenia. Często czujemy, że utknęliśmy w negatywnych wzorcach myślowych, wierząc, że ograniczają nas okoliczności. Na przykład, czy kiedykolwiek miałeś poczucie stagnacji w życiu zawodowym lub osobistym, jakby coś stale blokowało ci drogę? To jest sytuacja, w której skok kwantowy może coś zmienić. Reprezentuje możliwość nagłej zmiany, dzięki której w jednej chwili możesz zmienić swoją perspektywę i dostrzec możliwości tam, gdzie wcześniej były tylko przeszkody. Jak jednak objawia się to w praktyce? Jedną z najgłębszych konsekwencji skoku kwantowego jest uświadomienie sobie, że nasze przekonania i intencje odgrywają aktywną rolę w tworzeniu naszej rzeczywistości.
Kiedy dokonasz milowego skoku w swojej świadomości, zaczniesz widzieć poza narzuconymi sobie ograniczeniami. Wyobraź sobie osobę, która przez lata wierzyła, że nie uda jej się spełnić swoich marzeń. Następnie, po chwili głębokiej refleksji lub znaczącego doświadczenia, to przekonanie zostaje obalone. Nagle zdaje sobie sprawę, że zawsze miała moc zmiany swojej trajektorii. Na tym właśnie polega istota skoku kwantowego. Nagła transformacja, która całkowicie zmienia sposób, w jaki odnosisz się do świata. Korzyści są ogromne. Po pierwsze, następuje wyzwolenie mentalne. Zmieniając percepcję, otwierasz przestrzeń na nowe możliwości, pokonując blokady, które wcześniej wydawały się nie do pokonania. Dodatkowo, ta zmiana świadomości może skutkować bardziej zrównoważonym stanem emocjonalnym. Poczucie kontroli nad własną rzeczywistością przynosi spokój i pewność siebie. Po drugie, skok kwantowy może mieć wpływ na twój rozwój osobisty i zawodowy. Eliminując ograniczające przekonania, stajesz się bardziej otwarty na możliwości i zaczynasz przyciągać sytuacje, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Co więcej, wiele raportów sugeruje, że skok kwantowy ma również konsekwencje dla zdrowia fizycznego i emocjonalnego. Kiedy zmienisz swoją świadomość i zaczniesz dostosowywać swoje myśli i emocje w pozytywny sposób, twoje ciało zareaguje na tę nową wibrację. Znane są przypadki osób, które po skoku kwantowym odnotowały znaczną poprawę stanu zdrowia, od redukcji stresu po pokonanie chorób przewlekłych. To nie magia. Jest to nauka o harmonijnym działaniu umysłu i ciała. Skok kwantowy to radykalna zmiana, która może przekształcić każdy aspekt twojego życia. Implikacją jest zrozumienie, że rzeczywistość nie jest stała. Może być kształtowany przez sposób, w jaki myślisz i czujesz. Korzyści są oczywiste. Wolność psychiczna, rozwój osobisty, zdrowie emocjonalne i nowe spojrzenie na to, co jest możliwe. A co najlepsze? Ta przemiana jest w zasięgu każdego. Skok kwantowy nie jest czymś zarezerwowanym dla nielicznych. Jest to naturalne prawo każdego z nas jako świadomych istot. Pomimo korzyści i potencjału transformacyjnego, jaki niesie ze sobą skok kwantowy, temat ten budzi kontrowersje. Wiele osób, zwłaszcza w tradycyjnych środowiskach naukowych, podchodzi do tej koncepcji sceptycznie. W końcu jak pomysł z fizyki kwantowej, który zajmuje się cząstkami subatomowymi, można zastosować w życiu człowieka. Dla tych krytyków mówienie o skokach kwantowych jako o zjawisku osobistej transformacji to nic innego jak pseudonauka. Dzieje się coś głębszego. Dlaczego zatem istnieje tak duży opór przed przyjęciem tych idei lub nawet ich dyskusją? W tym miejscu dochodzimy do tajemnic związanych ze skokiem kwantowym. Niektórzy twierdzą, że potężne siły, instytucje naukowe, rządy czy same media starają się trzymać tę wiedzę poza zasięgiem ludzi.
W końcu, gdyby każda jednostka mogła rzeczywiście zrozumieć i osiągnąć swój własny skok kwantowy, co by to oznaczało dla obecnych struktur władzy? Opór i cenzura wynikają ze strachu przed nieznanym i zagrożeniem status quo. Mówiąc o skokach kwantowych w szerszych kręgach, często słyszy się, że informacje te są szybko dyskredytowane, a filmy lub teksty na ten temat często znikają z internetu. Rodzi to intrygujące pytanie, dlaczego te idee miałyby być cenzurowane, jeśli nie mają w sobie prawdziwej mocy? I właśnie ta wątpliwość czyni ten temat tak fascynującym. Sekret skoku kwantowego polega na tym, że daje nam on wgląd w wewnętrzną moc, którą każdy posiada, ale rzadko ją odkrywamy. Próby uciszenia tej rozmowy tylko wzmacniają poczucie, że czeka nas odkrycie czegoś wielkiego. Ten film to twoja szansa na nawiązanie kontaktu z tą wiedzą, zanim zostanie ona zamieciona pod dywan. Kontynuujmy naszą podróż i poznajmy historię tych, którzy odważyli się dokonać tego skoku i na zawsze zmienili swoje życie. Aby zilustrować siłę skoku kwantowego w działaniu, nie ma nic lepszego niż poznanie prawdziwych historii ludzi, którzy doświadczyli tej transformacji. Wyobraźmy sobie na przykład kobietę o imieniu Christina. Przez lata zmagała się z poczuciem niższości i ciągłym strachem przed porażką. Mimo że była utalentowana, jej ścieżka zawodowa wydawała się blokowana przez niepewność i ograniczające przekonania. Potem coś się wydarzyło. Po intensywnej sesji medytacyjnej Christina doświadczyła chwili jasności. To było tak, jakby zasłona została podniesiona. Nagle wszystkie wątpliwości, które ją prześladowały, zniknęły, a ona poczuła niezachwianą pewność siebie. Ta nagła świadomość zmieniła bieg jego życia. Christina opisuje to doświadczenie jako skok kwantowy. Moment, w którym jej umysł całkowicie zmienił stan, otwierając drzwi do nowej rzeczywistości. Kolejne zeznanie pochodzi od Mateusa, biznesmena, który był na skraju bankructwa. Relacjonuje, że po przestudiowaniu koncepcji skoku kwantowego i rozpoczęciu praktyki technik wizualizacji doświadczył radykalnej zmiany w swoim sposobie myślenia. Rozwiązania problemów zaczęły pojawiać się spontanicznie. Mówi, że w pewnym momencie zdał sobie sprawę, że trzyma się starych przekonań, które utrudniają mu rozwój. Dzięki temu spostrzeżeniu jego firma zrobiła krok naprzód i znalazł drogę do sukcesu, o której nigdy wcześniej nie myślał. Mateusz przypisuje tę transformację zmianie świadomości, którą zapewnia skok kwantowy. Te historie nie są odosobnione. Reprezentują zjawisko, którego doświadcza wiele osób, nagłą zmianę, która zmienia ich postrzeganie i pozwala im osiągnąć rzeczy wcześniej uważane za niemożliwe. Skok kwantowy nie jest koncepcją abstrakcyjną. Jest to konkretne i przemieniające doświadczenie, dostępne dla tych, którzy są na nie otwarci. W tym momencie musieliście już zdać sobie sprawę z ogromnego potencjału, jaki może zaoferować skok kwantowy. Ale teraz pojawia się pytanie, co zrobisz z tą wiedzą?
Pierwszym krokiem jest otwarcie umysłu na nowe możliwości. Pozwól sobie na rozważenie, że rzeczywistość może być kształtowana przez sposób, w jaki myślisz i czujesz. Kiedy zrozumiesz siłę skoku kwantowego, nie tylko zmienisz swoją perspektywę, ale także przygotujesz się na radykalną zmianę swojego życia. Skok kwantowy jest dostępny dla każdego, a najlepszy czas, aby zacząć, jest teraz. Zacznij obserwować swoje przekonania, swoje wzorce myślowe. Co cię powstrzymuje? Jakie bariery dla siebie stworzyłeś? Skok kwantowy następuje, gdy zdecydujesz, że jesteś gotowy na zmianę, aby uwolnić niezbędną energię, która wyniesie twoją świadomość na nowy poziom. Skok kwantowy to, to koncepcja wywodząca się z fizyki, opisująca, w jaki sposób cząstki subatomowe mogą natychmiast zmienić stan bez widocznego przejścia. Zjawisko to zostało jednak rozszerzone, aby reprezentować przemiany osobiste i świadomościowe. W naszym filmie badamy, jak ten skok kwantowy może przejawić się w życiu ludzi, powodując nagłe i głębokie zmiany. Chodzi o to, że tak jak elektrony przeskakują z jednego poziomu energii na drugi, my również możemy niemal natychmiast zmienić nasze wzorce myślenia i zachowania. Chwila jasności, nagła świadomość lub zmiana sposobu myślenia może zapoczątkować milowy skok w naszym życiu, otwierając drzwi do nowych możliwości, sukcesu i pewności siebie. Odpowiadamy także na kontrowersje wokół tego tematu. Są sceptycy, którzy postrzegają skok kwantowy jako pseudonaukę, ale nie możemy ignorować prawdziwych doniesień o transformacji. Czy te idee są cenzurowane, ponieważ w głębi duszy jest w nich coś potężnego? Historie ludzi takich jak Christina, która przezwyciężyła swoją niepewność, i Mateusz, który znalazł nowe rozwiązania, aby uratować swoją firmę, pokazują nam, że skok kwantowy może rzeczywiście mieć konkretny wpływ na nasze życie. Ostateczny komunikat jest jasny. Skok kwantowy jest w zasięgu każdego. Otwierając swój umysł na nowe możliwości i pokonując ograniczające przekonania, ty również możesz doświadczyć tej transformacji. Podziel się tą wiedzą, zanim zniknie. Co sądzisz o tym filmie? Subskrybuj nasz kanał i udostępniaj innym osobom, które twoim zdaniem mogą skorzystać z tych treści. Rozpowszechniaj tę wiadomość, zanim będzie za późno, ponieważ jak widzieliśmy, podejmowane są próby wykluczenia tej ważnej informacji. Pamiętaj, skok kwantowy jest kluczem do nowej rzeczywistości i ten klucz jest w twoich rękach. Czy jesteś gotowy, aby zrobić kolejny krok? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach.